T V PiS. Woronicza siedemnaście, Danuta Holecka, gwiazda Kurskiego, rozpoczyna pracę. Siada do biurka, zaraz znajdzie na kogoś haka, zaraz komuś śrubę przykręci, Kurski będzie dumny. Półtorej godziny przed wejściem na wizję już prawie nie mogłam wytrzymać z bólu. Wyszłam z newsroomu, nie wiedziałam co robić. Może trzeba było myć zęby? Może, ale teraz za późno. Pozostaje modlitwa.
Co dziś zrobić? Może zlikwidować biedę na ziemi? Zlikwidować głód? Zlikwidować wojny?
Panie Boże, pomóż, bo zwariuję. Przepraszam, że o to proszę, ale nie mogę wytrzymać, nie mogę na niczym się skupić.
Kurczę. Danka. To ty? Już się robi, kochana moja. Rzucam w pizdu całą inną robotę i łatam ci zęba.
Niech pan sobie wyobrazi, że po chwili wstałam z kolan, wróciłam do swojego biurka, usiadłam przy komputerze i nagle poczułam, że mogę skoncentrować się na pracy.